Czy dawanie książek i kursów rozwojowych w prezencie innym osobom może być w jakikolwiek sposób niebezpieczne dla naszych relacji z tą właśnie osobą? To jest temat, z którym spotykam się bardzo często, bo większość osób, które przychodzą do mnie jako klienci i klientki, to są osoby, które w naturalny sposób chcą dzielić się tym, co same odkryły, co same przeczytały, wzięły udział w jakimś kursie, uznają, że to jest ważne, wartościowe i chciałyby się tym bogactwem podzielić z innymi osobami. I tak, są takie sytuacje, w których trzeba uważać. Jak rozpoznać, jakie to są sytuacje i co w takich momentach robić. O tym w dzisiejszym odcinku. Jeśli jesteś taki jak ja, budujesz firmę nie tylko po to, aby zarabiać pieniądze, ale również po to, aby swoimi talentami zmieniać świat. Ale widzisz też, że wiąże się to z pewnymi trudnościami. Wokół Ciebie wszyscy mówią, ucz się lepszej organizacji, marketingu, sprzedaży, włóż ogrom wysiłku i czasu w rozwój firmy, a osiągniesz sukces. Gdzie w tym wszystkim miejsce na Twoje życie rodzinne? Jak pogodzić wielkie aspiracje z codziennością domową, gotowaniem, sprzątaniem, płaczącymi dziećmi, które domagają się Twojej uwagi i małżeństwem, na które jest coraz mniej czasu? Ten podcast pokaże Ci, jak przedsiębiorcy tacy jak Ty i ja osiągają więcej w biznesie i życiu prywatnym, stawiając rodzinę na pierwszym miejscu. Nazywam się Agnieszka Pieniążek i słuchasz podcastu Rodzina i Biznes. Całkiem niedawno jeden mój znajomy powiedział do mnie: Aga, chciałbym kupić jeden z Twoich kursów dla mojej żony jako element prezentu na urodziny. Po pierwsze, co byś mi polecała, ale też muszę się jeszcze troszkę nad tym zastanowić, żeby przypadkiem, żeby ona nie pomyślała, że ja jakieś mam do niej pretensje, albo że ja próbuję jej coś powiedzieć, co powinna zmienić, co powinna, że może uznaje, że coś jest niewłaściwego w jej zachowaniu. Muszę się jeszcze zastanowić, jak to w ogóle rozegrać. I kiedy usłyszałam te słowa, od razu sobie pomyślałam, wow, że y, chyba nie do końca świadomie, ale ten mój znajomy ma dość wysoki taki poziom y, jakby pewnej takiej intuicji, która mu mówi, że danie żonie tego typu kursu, jaki ja oferuję w prezencie, może u niej wywołać jakiś, jakąś nieprzyjemną reakcję. O tym właśnie trochę więcej chcę Ci dzisiaj opowiedzieć, bo tak jak wspomniałam na samym początku, większość moich klientów czy klientek to są osoby, które same uwielbiają się rozwijać. Zwykle dużo czytają, albo biorą udział w różnych kursach, albo e, jakby słuchają różnych nagrań, jakichś podcastów, e, kanałów na YouTubie i lubią zdobywać nową wiedzę, lubią e, uczyć się nowych umiejętności i mają naturalne pragnienie, żeby tym, czego same się nauczyły, co było wartościowe albo o czym wartościowym słyszały, dzielić się z innymi osobami. I dla nich to jest takie naturalne, że kiedy ja przeczytam jakąś fajną książkę i ona jest naprawdę taka, że jakoś zmieniła moje podejście do różnych spraw, cokolwiek by to było, to chcę teraz tę książkę puścić dalej w świat, chcę się nią podzielić z kimś innym.
I dlaczego wspomniałam, że są takie momenty, kiedy takie zachowanie może być, jakby może stwarzać pewne zagrożenie dla naszej relacji z tą osobą, której chcemy przekazać ten prezent, tak jak miał intuicję ten mój znajomy, tak mówiąc, że muszę to jeszcze zastanowić, jak rozegrać taki konkretny prezent. Rozegrać nie na zasadzie, że jak tu zmanipulować kogokolwiek, tylko właśnie jak to zrobić, żeby ona nie poczuła, że sugeruje, że robi coś niewłaściwie, ta konkretna żona. I te, w tej właśnie intuicji tkwi odpowiedź na pytanie z tego odcinka. Nie wszyscy ludzie mają takie ogromne nastawienie na to, żeby non-stop uczyć się nowych rzeczy, non-stop się rozwijać, non-stop coś nowego poznawać, wdrażać, jakieś nowe umiejętności zdobywać. Albo mogą mieć tak, że jakby w jednym obszarze swojego życia tak chcę teraz coś się nauczyć, właśnie jakąś nową umiejętność zdobyć, a w innym obszarze życia już tego nie chcą. Albo może być też tak, że na tym etapie, w jakim teraz chcą, z jakiegoś powodu no nie chcą, nie są gotowe, nie, nie czują, żeby to było im potrzebne, że po prostu chcą skoncentrować swoją uwagę, swój wysiłek na innych sprawach niż uczenie się, rozwój, ciągłe jakieś takie wzrastanie. Oczywiście y, każdy z nas tak naprawdę cały czas uczy się jakichś nowych rzeczy, natomiast nie zawsze chcemy robić to w sposób taki bardzo aktywny i na dodatek za pośrednictwem tego konkretnego kanału, jakim są na przykład książki, czy kursy, czy szkolenia, warsztaty rozwojowe. My często możemy to robić inaczej i chcieć robić to inaczej. I teraz, jeżeli po drugiej stronie napotkasz osobę, która jest w którymś właśnie z tych scenariuszy, o których przed chwilą powiedziałam, czyli z jakiegoś powodu na danym etapie życia nie chce, albo w tym obszarze życia nie chce, albo woli innym kanałem to robić niż przez ten przez Ciebie proponowany, to jeżeli dasz taką książkę, jeżeli kupisz taki kurs i nie pojawi się przy tej okazji też jakiś konkretny komunikat, który jakby pokazywałby, co Tobą kierowało, to u tej osoby może, może, nie zawsze tak jest, ale może pojawić się reakcja pewnego oporu i nieświadomie może pojawić się też myśl, on czy ona chce mnie zmieniać. On czy ona sugeruje, że ja robię coś nie tak w tym konkretnym obszarze. I to dotyczy szczególnie tych relacji takich najbliższych. Jeżeli tą osobą, która chce kupić prezent, jest mąż albo żona i właśnie małżonkowi chce taki prezent sprezent- sprezentować, przekazać, może pojawić się ten element, że on mnie chce zmieniać, on mnie nie akceptuje, czy ona mnie nie akceptuje, ona sugeruje, że nie jestem dobrym ojcem, ona ciągle by chciała tylko naprawiać moje zachowania, a ja nie chcę, żeby ona wchodziła w rolę kogoś, kto non-stop mi mówi, że to powinienem zmienić, tamto powinienem zmienić. Ja tutaj się staram tak mm, przeplatać te dwie płcie, bo tak naprawdę to obie osoby mogą występować i po jednej stronie, i po drugiej stronie.
Chociaż rzeczywiście moja obserwacja jest taka, że częściej zdarza się to kobietom niż mężczyznom. Wchodzenie w taką rolę właśnie dawania, jakby przekazywania tego, tego rozwoju, że Ty też mógłbyś wziąć w tym udział, co ja brałam udział i mi się podobało. Czyli to jest właśnie to niebezpieczeństwo. I tak naprawdę, jeżeli chcemy komuś taki prezent zrobić, to to jest pierwsza rzecz, którą trzeba sprawdzić. Po prostu, czy ta osoba w ogóle interesuje się na ten moment takimi sprawami? Czy ta osoba korzystała już z tego typu y, kanału jakby rozwoju, jakim są właśnie książki rozwojowe, czy kursy, czy szkolenia, czy cokolwiek by to było innego. Czy już to robiła, czy już to robi? Czy kiedy rozmawiam z nią, jestem w nią, z nią w kontakcie, to widzę właśnie u niej tę gotowość, takie nastawienie na to, że ona chce się nauczyć czegoś nowego, tu i teraz jakby, że chce się jakoś rozwinąć, że chce coś zmienić w tym obszarze swojego życia. Bardzo często jakby, kiedy już zaczynamy w ogóle myśleć w, kat- w takich kategoriach, to dość szybko jesteśmy w stanie rozpoznać to u tej drugiej osoby, czy ona tu i teraz ma w sobie tę chęć, gotowość, pragnienie, czy ona sama wyszłaby z takim mm, działaniem, żeby coś w tym konkretnym obszarze zmienić, czegoś się nauczyć, jakąś nową wiedzę zdobyć. Czyli to jest jakby pierwszy krok, który trzeba wykonać, żeby zminimalizować ryzyko jakiegoś zagrożenia dla naszej relacji. Sprawdzić, w jakim punkcie jakby ta konkretna osoba jest, czy ona tego chce, czy ona sama by to zrobiła, czy ona się tym interesuje, czy, czy jest w niej taka gotowość. Jeżeli nie ma, to nie oznacza, że jest coś nie tak z tą osobą. Ja w swoich w ogóle programach posługuję się takim narzędziem prawa ręka, lewa ręka, które pomaga zobaczyć, że ludzie w naszym życiu dzielą się na takie dwie główne grupy, gdzie granice między tymi grupami są płynne i mogą się zmieniać w czasie, ale jednak jest tak, że są osoby z grupy tak umownie nazwanej rodzina i przyjaciele, czyli takiej grupy, którą, która my nie idziemy do tych ludzi po to, żeby im podpowiadać, jak masz zmienić siebie w tym konkretnym obszarze życia, jakby będziemy im podpowiadać właśnie, o, przeczytaj tę książkę, weź udział w tym kursie i tak dalej. Nie, nie po to my idziemy do tej grupy osób. Jest inna grupa, grupa mocy, tak zwana grupa wsparcia, która właśnie tam możemy jak ryba w wodzie pływać po tych wszystkich rozwojowo-wzrostowych tematach i tam te wątki wszystkie przywoływać. A tutaj raczej się dzielimy po prostu w grupie Rodzina i Przyjaciele. Tutaj bardziej dzielimy się inspiracją, dzielimy się tym, co my sami odkryliśmy. I nie próbujemy w taki mocny sposób wchodzić, że a ja Ci to dam, a Ty to przeczytaj, a to powinnaś zrobić, a tamto, a to Ci pomoże, a to rozwiąże Twoje trudności, bo taki sposób zachowania u tej osoby właśnie może rodzić pewien opór i takie poczucie, że Ty mnie nie akceptujesz, Ty mnie nie rozumiesz, Ty próbujesz mnie zmieniać, Ty ciągle mi mówisz, co ja mam inaczej robić, podczas gdy ja mogłabym mieć naprawdę dobre intencje wobec tej osoby, bo ja bym chciała jej pomóc, tak? Dać jej coś wartościowego, ale ona może to odczuć inaczej. Czyli pierwszy krok, żeby uniknąć właśnie tej katastrofy, to jest sprawdzić, co się dzieje po tej drugiej stronie.
W którym punkcie swojego życia, swojego aktualnego sposobu funkcjonowania jest ta osoba. I jeżeli zdecydujemy, że chcemy podarować taką książkę, czy taki kurs, czy szkolenie, czy cokolwiek to innego jest, warto jest to jakby w odpowiedni sposób opakować. Nie na zasadzie jakiegoś znowu udawania, oszukiwania czy czegoś, tylko po prostu pokazać, z jakiej perspektywy ja to robię. Jak, jak to, jak to zrobić? Tu chodzi o konkretny komunikat, który ja powiem, wręczając tej pre-, ten prezent tej osobie. Na przykład, jeżeli to jest na przykład mąż do żony chce dać, albo właśnie żona do męża. Kochanie, wiem, że w ostatnim czasie zainteresowałeś się tematem rodzicielstwa, ojcostwa, rozmawialiśmy o tym, widziałam, że gdzieś szukasz różnych tematów, różnych, nie wiem, książek czy jakichś nagrań w tych tematach. Ja uwielbiam to, jakim jesteś ojcem, bardzo cenię sobie wszystko to, co wnosisz do naszej rodziny, do życia naszych dzieci. Jestem Ci za to bardzo, bardzo wdzięczna. I też pomyślałam, że mogę Ci ułatwić trochę sprawę i kupiłam taki kurs, może Ci się spodoba i chciałam Ci po prostu dać go w prezencie. Nie chcę Cię w żaden sposób zmieniać, zrób z tym materiałem co tylko zechcesz, to tylko i wyłącznie chodzi o to, że widziałam, że pragniesz tego i że chciałam Ci po prostu ułatwić sprawę. To jest oczywiście taki komunikat, taki przykładowy, który płynie ze mnie. Każdy z nas może sobie go dostosować do swoich potrzeb. Natomiast yy, o co tutaj chodzi? Po pierwsze o to, żeby nazwać i jasno powiedzieć, że mi nie chodzi o to, że ja będę sugerować, yy, że Ty coś robisz nie tak. Ja nie chcę Ciebie zmieniać, ja nie chcę yy, tutaj Ci mówić, Ty zrób to i zrób tamto, bo to i to źle robisz, i jak przerobisz ten kurs, to będziesz super. Nie, właśnie, żeby, żeby przypadkiem u tej osoby nie pojawiła się taka interpretacja mojego zachowania, to trzeba jasno i konkretnie powiedzieć, co moje zachowanie znaczy. Jakby nie zostawić jej pola do interpretacji, które mogłyby płynąć z jej oprogramowania, tego wewnętrznego, jej sposobu myślenia o świecie. Czyli jasno i wyraźnie, bardzo tak konkretnie powiedzieć, dlaczego zdecydowałam się na ten krok. Warto jest też docenić i zauważyć te fajne rzeczy, które my właśnie cenimy, jakoś może podziwiamy u tej osoby w tym konkretnym obszarze, o którym mówimy, i nazwać, dlaczego ja się zdecydowałam na to, żeby właśnie taki prezent Ci sprawić. I teraz możecie sobie tak pomyśleć, ale po co w ogóle to robić? No bez przesady, przecież to jest oczywiste, że, e, że jakby ja się chcę podzielić jakąś wiedzą ważną, e, czym nie wiem, to było dla mnie ważne i teraz po prostu chcę przekazać dalej w świat tę fajną książkę. E, bardzo wiele niedopowiedzeń i bardzo wiele nieporozumień płynie z tego, że my nie wypowiadamy jasno tego, co siedzi w nas, zakładając, że ta druga osoba na pewno dany temat rozumie tak samo jak ja, że ona na pewno przeżywa go tak samo jak ja, że przecież ona na pewno zrozumie to, co ja chciałam powiedzieć, no przecież to jest oczywiste i wszyscy tak to rozumieją. Nie, <laughs> tak to nie działa. Każdy z nas jest inny.
I każdy z nas inaczej patrzy na świat, inaczej rozumie te same sprawy. Jesteśmy w innym punkcie życia, w innych, inaczej w ogóle przeżywamy świat. Dlatego, jeżeli chcesz, żeby drugi człowiek zrozumiał Twoje zachowanie zgodnie z Twoją intencją i z tym, co Ty robiłeś i jakby co robisz i jak, skąd to zachowanie się wzięło, to po prostu tej osobie to powiedz. Nie zostawiaj pola do jej interpretacji, niech ona sama się domyśli, niech ona sobie stworzy swój własny pomysł na to, co znaczyło to, co ja zrobiłam, tylko powiedz, nazwij jasno i wyraźnie, konkretnymi słowami, żeby ona mogła zrozumieć tak, jak Ty chcesz, żeby to zostało zrozumiane. Czyli tak jak, tak jak Twoja intencja była w tym konkretnym zachowaniu. I to, co teraz na koniec powiedziałam, dotyczy wszystkich aspektów naszego życia, natomiast między innymi dotyczy właśnie tematu prezentów po prostu i tego, jak prze-, y, oferujemy komuś innemu tematy rozwojowe, dlaczego chcemy się podzielić z tym kimś i dlaczego na przykład zdecydowaliśmy się na to, żeby sprezentować mu jakiś, jakąś książkę, czy kurs, czy właśnie szkolenie, czy cokolwiek innego rozwojowego, by to było, nie wiem, udział w jakiejś konferencji, czy inne rzeczy. Dlaczego to zrobiliśmy? Warto jest to jasno i konkretnie po prostu powiedzieć i nazwać. Jeżeli chcesz więcej tego typu wskazówek, gorąco zapraszam Cię do wszystkich moich kursów, szczególnie do kursu Małżeński Starter, w którym między innymi mówię właśnie o tym narzędziu prawa ręka, lewa ręka, bardzo precyzyjnie opowiadając, na czym ono w ogóle polega i w jakich jeszcze sytuacjach, poza tą, o której dzisiaj Ci wspomniałam, możesz zastosować. Prawa ręka, lewa ręka to jest narzędzie, które w ogromnym stopniu zmieniło moją codzienność, zarówno małżeńską, rodzicielską, jak i w zasadzie we wszystkich innych obszarach mojego życia, na przykład w moich przyjaźniach. Po prostu przestałam być ciocią dobrą radą, a w końcu naprawdę, mam wrażenie, zaczęłam budować przyjaźnie i znajomości z innymi ludźmi. Jeżeli chcesz tego, zapraszam Cię do kursu Małżeński Starter i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku podcastu.